Jakby nie dało nam się, co nie? W tej przerwie byłem w Poké Center. Wykryliście. Jak to możliwe? A i jak widzicie, widzieliście tam pode mną, jest takie coś, że... Yy, o kurde. Yy, tutaj, o, tutaj, dobra. Tu mamy jedną trenerkę i ona nie chce z nami walczyć. Ale widzicie, nasze Pokemony się tu leczą. To, to jest fajne. Tam jeszcze jest jakiś itemek. Gastly, naprawdę nie masz co robić. One cię chcą chętnie łapać, no to ich nawiedzaj. Darłem się. A, wpadłem. Jeny, ja tak... Jest, przydarłem się. Ale gówno, ale gówno, ale gówno to jest. Ale gówno, ale gówno, ale gówno, ja nie umiem grać. Bo to gówno, bo to gówno, bo ja nie umiem grać. Może kojarzycie sobie skądś tą melodię. Pewnie tak, ale... Cicho. Ale gówno. No. Dawno już nie grałem w Pokémon, naprawdę. Nie, widzieliście codziennie filmik, że wczoraj, dzisiaj, nie wiem kiedy to wrzucę, ja to wrzucę jutro, ale mówię, że wczoraj, bo wczoraj wrzucę... Dobra, dla was wrzuciłem wczoraj, a dla mnie dzisiaj. Hmm. Jak, oczywiście jak oglądacie na bieżąco, nie? To wrzuciłem wczoraj, a, a, a dla mnie dzi- dzisiaj. I teraz nagrywam, ja tak będę wrzucając, będę nagrywał. No i teraz mi się filmik, znaczy już mi się wrzucił, bo jakiegoś miałem buga, że wrzuciłem dwa odcinki na raz, e, pivot i e, odcinek z Pokemonów, no i w ciągu minuty mi się dwa na raz wrzuciły. No i teraz w tej pauzie właśnie już mi się wrzucił. Bo musiałem zrobić pauzę dlatego i... No i patrzcie, i tutaj czemu nie, nie mogliśmy na, na początku przecież byśmy widzieli, ale byśmy uciekali, nie byśmy... No właśnie. Gastly. No, bym chciał go złapać, ale nie da się go złapać. Ale dlatego nie, że go pokonałem, bo tak to, bo te pewnie by, by były komentarze, mogłeś użyć słabszego Pokemona, żeby go złapać. Nie, ale go się nie da złapać, bo on cały czas będzie unikał Pokebali. A już oglądałem taką jedną osobę. Yy, ja w ogóle tutaj pędzę jak szalony w tych Pokemonach. Oglądałem taką jedną osobę i ta osoba była na moim poziomie dopiero w jakimś trzydziestym odcinku. Ja pędzę jak szalony z nim.
W ogóle zobaczcie, jakie ja mam levele! Głosek to dopiero miał jakieś szesnaste, dwudzieste. Jestem fanem ekspienia, no i ją między odcinkami mogę wam... Patrzcie, dajcie mi dwa dni, trzy. No i między odcinkami mogę wam wyekspić do, do leveli, jak filozofom się nie śniło. A chodzi mi o level na przykład pięćdziesiąty, osiemdziesiąty. O, oczywiście nie, nie na tym etapie, bo na tym etapie to się nie da chyba taki level osiągnąć. A na przykład tam jak dojdziemy, później przekroczymy to miasto i dojdziemy do następnego miasta, to tam naprawdę będę expić mocno. I nawet zrobię taki odcinek dłuższy, jakby wam, jak będę pokazywać, jak expię. Jak ja expię, jak ja expię. Bo ja między, zobaczcie, na odcinkach ja nie, chod-, nie walczę z trenerami, a między odcinkami właśnie do trenerów podchodzę i z nimi walczę. I tak właśnie expię, więc yy, yy, na przykład zrobię taki odcinek nadrabianie, no i tam będziemy właśnie bawić się z takimi trenerami. No, no to możecie czekać. Jak wam się nie będzie chciało, bo to będzie taki poboczny odcinek, a nic nie będziemy robić oprócz y, walczenia z trenerami i walczenia z innymi graczami. Nie, nie, z innymi graczami. Ekspienia się. No i on da nam flet, który nam pozwoli przejść yy, teraz fly, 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 fly. Tu miałem tu fly. I tutaj, jak mamy już rower, to mam rower. Fuck, nie mam roweru. Nasza pie, pie, już chciałem iść ten, pokazać wam, a pie, nasza pierwsza misja to jednak znaleźć rower. Nie, po co ja tutaj przyleciałem. Tutaj do tego trzeba iść, do tego gościa. I czekajcie, który to nam dawał? Ten. Tak wchodzimy, to jest fanów Pokemonów. No i on będzie opowiadał nam o swoim Pokemonie. Trzeba, tak, że chcecie wysłuchać. No i on będzie nam opowiadać, później dam, da nam y, kupon na rower. Znaczy rower ja już bym sam mógł chyba sobie kupić. Nie, bo kupiłem Revive, jakoś tak. No Revive kupiłem. No i teraz można sobie kupić rowerek. No i jak mamy już kupiony. Mamy? Mamy. To teraz yy, uleczyć się nie trzeba. Dlatego, bo se polecimy tu i tu będziemy od razu przed Pokecenter.
Zaliczę następne miasto i dopiero wtedy pójdziemy. I teraz tego Pokemona możemy obudzić. I się wszyscy cieszą, wszyscy się cieszą, wszyscy się cieszą, wszyscy się cieszą. Was też wkurzał ten Pokemon. Właśnie dało nigdzie przejść. O no, nie! W następnej turze nasz Pokemon usypia. Kurde. Czemu każdy Pokemon nie ma takiej umiejętności? O kurde, zapomniałem, że mało efektywne są ogniste ataki. Póki śpi jeszcze. Sandslash. Dawaj go, rozwal go, dawaj go, rozwal. Nie! Giń! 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 Co? What? Nie! Ja między odcinkami sobie kupię naprawdę Pokemon. Bo jak nie złapiecie tego, to możecie. <coughs> Pokażę wam, gdzie drugi jest. I tego drugiego będziecie mogli złapać. I też się przyda ten drugi. Mm. Między odcinkami będę musiał zdobyć kasę. Tylko że ja nie pójdę tej, tą drogą, bo tej drogi nie lubię, bo ta droga jest pełna tego czegoś. No i mamy rowerek, od razu założymy. Dobra, ale nie chcemy rowerka. Nie lubię na rowerze jeździć, jakby co. Dobra, ale musimy najpierw tam się wrócić w tamtą. O ja! Ale jazda! Zobaczcie. Właśnie fajnie, fajne jest to, że jak y, niektóre Pokemony mają taką umiejętność, że gdy dostaną atakiem swojego żywiołu, y, leczą się. Bym chciał naprawdę tą, tą umiejętność, na przykład na Venusa, o Boże. A i pamię... A i moja seria będzie przerwana wtedy, gdy wyjdą nowe Pokemony. A nowe Pokemony chyba wyjdą w październiku, więc chyba szybciej zdążymy ukończyć te Pokemony. Wyobrażacie sobie dziesięć odcinków i Pokemony ukończone? Ja sobie to nie wyobrażam. To zamknięte nadal, ale się tu wrócimy, otwarte. Nie lubię tego pomiesz bloku. Ja walki wytnę. Siemanko, już jestem. I klucz zdobyłem albo u niego, albo u tutaj u tego. Nie wiem naprawdę gdzie. Albo tu leżał itemek i może od tego itemku. A jestem na piętrze... Oj, czekajcie. Jeszcze sobie z nim walczymy. Zobaczcie, który level wbiłem starterem.
No to mnie wkurzył ten level, bo nie chciałem aż takiego dużego. Wiedziałem, że to osiągnę duży level. Dobra, tutaj siódmy, siódmy poziom. No i tutaj mamy różne osoby. No dobra, ale boss jest na y, poziomie jedenastym. Tak? No ale jak zdobędziemy już klucz, warto pójść niżej. Niżej, czyli na poziom czwarty chyba? Czekajcie. Tak? Czwarty? Czwarty? Nie. Nie czwarty, nie czwarty. Na poziom niższy. A, no i tutaj. Idziemy tutaj, wchodzimy. Portal i tutaj mamy y, tak, y, no, jak go nazwaliście, tak niech będzie. Tutaj będzie stał i się będziemy z nim bić. On ma, nie ma za naszym starterem szans. To wiemy, a może... Eee, Venus Saur. No zdejmij go! Zdejmij go! <gasps> Nie! Nie! Co ty zrobiłeś? Debil ze mnie. Zmiana na Dodrio. Dodrio ma też lodowy atak przecież. No. To to teraz? Execute. No to zmieniamy na niego. To jest roślinno chyba psychiczny, ale... No, ogień Blastoise. Zmieniamy na ciebie. A, giń! Teraz masz zginąć. Dobrze? Sprytny. Alakazam. Alakazam mamy Gyaradosa. Dobrze mówię, Gyarados. A masz Gyarados. A masz. A masz. No i pokonaliśmy cię. Przepraszam, że kasel. A, przepraszam, że kasel. Dobra, które to piętro? Trzecie. Jak znajdziecie klucz na siódmym, yy, siódmym piętrze, zejdźcie na trzeci, trzecie piętro, tam będzie wasz rywal o imieniu waszym wymyślonym. Mam pięć Pokemonów. Może Charizard będzie tu przydatny, ale między odcinkami poprawię do wszy- wszystkim levele. A i jak mówiłem, ten odcinek, co będę tutaj z, yy, expił na waszych oczach, nie odbędzie się w tym, yy, między tymi odcinkami i w ogóle w, na, w takim mieście. Co tu jest?
Aha, dobra, niepotrzebnie się krzyłem do Poké Center. Bo tutaj, jak zobaczymy z nimi, znowu z nim ten tutaj, tutaj, to nasze Pokemony się uleczą. Nie od razu po walce, ale e, wystarczy zejść tutaj jeszcze i ona leczy nasze Pokemony. Widzicie, nasze Pokemony są uleczone. Ale tu też możemy wejść tutaj, tędy. Ale ja sobie wejdę tędy. A to który poziom? Dziewiąty. No to na dziewiątym poziomie. Teraz wracamy tutaj, idziemy tutaj. Tutaj walczy, zawalczymy sobie z nim, pokażę, jakie masz lipne Pokemony. Gyarados na pewno, yy, Charizard na pewno będzie się z bossem bił, bo boss jest. Bo boss teraz już na tym poziomie jest jeszcze słaby. Więc, a kurde, chciałem wymienić mojego Pokemona. Pac-Mana. Dobra, tu Rhyhorn. Rhyhornem się zajmie. On wiem, że będzie Sandslash zły na Rhyhorna, ale chcę, żeby zdobył jakiegoś expa. Teraz na niego. Yy, teraz Kangaskhan. Na Kangaskhana. To wtedy pokonał Kangaskhana? Yy, Gyarados chyba. Tak, Gyarados. Pamiętam, yy, wtedy mówiłem właśnie o tym Twitterze, że to jest liściasta tak. To naprawdę jest smoczy. Twitter. Znowu Twittercik. Nidoqueen. Co to jest? Aha, dziewczyna Nido... Nido... Wiem, y, Nidoking to jest chłopak. Największa forma Nido... Rino, Nido Rana, no i tak dalej. No. Dlatego też tak przeczytałem Nidoking. Dobra, pokonaliśmy ich, wynieśli się. Możemy sobie z nim pokona pogadać. On da nam Master Ball. Dobra, może ja skończę ten odcinek już. To tutaj kończymy na tej kanapie odcinek. To do następnego odcinka, cześć.